Nie no, jak na razie internet chodzi mi zaskakująco dobrze, w sensie, że prędkość tego internetu to jest jakaś północna Afryka, ale przynajmniej ping jest dobry.
Ile megabitów na sekundę to jest północna Afryka?
<laughs> Pół megabita?
This time for Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh.
A widzicie, co oni mają w teamie? Czarodziejki z Księżyca.
No, szczególnie Hecarim i Nami.
Chińskie bajki?
Chińskie bajki. Chińskie bajki. Chińskie bajki.
The other end who's saying these things directly to you and they're saying them directly to you, that's a whole other level of harassment, really. Deplorable, should not be allowed any circumstances.
I sam jesteś odłączony od gniazdka.
No.
What the fuck? Jak ty działasz bez prądu?
Będziesz mi musiał oddawać Reda, bo ogórek ja muszę mieć Reda.
Nie.
Nie?
Nie.
Czemu on mnie wyrzucił?
No i gra wykierowana.
Czemu on mnie znowu zultował z mnie? O co mu chodzi? Czemu on to robi?
Nie będziesz miał farmy.
Czemu on to robi znowu po raz trzeci? No po prostu ja nie rozumiem.
Ja też zapiszę. Ale nie piszę. Tylko zapiszę.
Już myślałem, że się osiedlisz to na tym.
Taksy, taksy.
O, biedna Luksowa. Rzucił kamieniem, nie oszczędził.
To wygrywa Mida, niech pierwszy rzuci kamieniem.
Pa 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 pa. Wbija się Hecarim i bije tureta. Jakiś chyba upośledzony, nie wie, na co czeka.
No wy wszyscy, no.
Umarł śmiercią naturalną.
Maturalną, <laughs> Maturalna, niebezpieczna.
O, słucha Mahometa.
Nikt się nie spodziewa hiszpańskiej inkwizycji.
Ale za to wszyscy się spodziewają nietrafionych ultów.
<laughs> Ło, jak zabili jeszcze.
Ej, patrz, Drake jest niewidzialny.
Jak nie ma, ale to zrobił. Ale strategia! Ej, przyczajony tygrys, ukryty smok! What the fuck? Jakby co, fokus Jinx.
Ale ją trafiłem.
Ej, może ona zginie.
I teraz uciekam sobie w krzaki.
Pięknie.
O, jeszcze.
Okej.
No to moja linia.
Ale taksuję, bo zapewniłem ci 2 kile.
Robimy ją.
Zapewniłeś mi?
Łapią.
Wiesz, co mi zapewniło te 2 kile? Mój skill.
Wciśnięcie przycisku R na klawiaturze.
Ale wcześniej przycisnąłem też Q i W.
Czekajcie, ciekawe, czy umrę.
No jak Karim co? What the fuck? On by mnie mógł zabić spokojnie.
Ale nie chcę tego. Już jest pokojowo nastawiony.
To jest koń trojański, zaraz wyskoczą z niego Grecy.
Może? <laughs> Właśnie użył ulta na redzie! Czemu on użył ulta na redzie? I oni są jacyś tacy jak my, upośledzeni.
Zostaw to.
<laughs> Są jeszcze bardziej upośledzeni. Wreszcie ktoś na naszym poziomie.
Nie wiem, czy
Jesteś gotowy, Ogórek?
Jestem gotowy!
Get ready for one more! Easy.
Przepraszam, nie nagrałem, bo byłem zajęty jedzeniem czekolady. Coś się wydarzyło?
Smacznego.
Absolutnie nie.
Ja nagrałem.
Ograliśmy cały ich team. Spowalniaj ich jakoś. Chciałem ją, wiesz. Predictions i w ogóle.
Ale to nagrałem, więc. <laughs> Oni idą na Barona, chodźcie.
Xame, pokaż, że dzieci Pokaż czego dumne.
Pokaż, jaki jesteś. O mój Boże!
Zostaw!
Robimy Barona!
No nie, dobra.
Tak to się robi na dzikim zachodzie.
Ja?
Oh fuck my life.
A ja nie.
Pomocy! Nie! Captain! You were supposed to be the chosen one!
Będzie penta!
Dawaj pentulę!
Ten co na plecach w ogóle ciśnie.
Pentula! Jaka siusiora. I będę musiał dorobić w Paincie.
Znowu.
Hodor, jesteś tam sam.
Aha, wy już tu poszliście. To trochę smutno.
No przecież go wywaliłem!
Dobra, Daisy bije. Daisy się poświęci za nas.
Naprawdę pozwolą mi trzy towery pod rząd popchnąć?
Tak.
Dobra.
Patrz, patrz jeszcze to, patrz to.
O, dawaj.
Triggered. Ej, dobra,
Jezus, ta meta.
Boże, mam 5000 golda do wydania.
Dobra, trzy turety, work.
Mamy co chcieliśmy, trzy towery mogą być. Ja im popchnąłem wszystkie trzy towery, to jest chore.
I wygrałeś tym samym linię.
Wygrałem linię w minutę niecałą.
O, i już mamy tytuł odcinka, jak wygrać linię w minutę.
Linia w minutę.
Ładnie.
Jaki bait, o Boże, jakie to jest piękne! Urgot, słyszysz to?
Słyszę, jestem z ciebie dumien.
Słyszysz, jak to dolary lecą? A słyszysz te hejty? Nie słyszysz, bo są shadowbanowane.
Też.
Uhuhu.
No po tej grze jak coś 10 minut ze dwóch idę sobie jakiś obiadek szybko zrobić.
Nie bądź ciusior.
Hodor, jesteś ostatnią osobą, która powinna taką rzecz mówić.
Ale ja nie byłem na obiedzie.
Byłeś po obiad.
No jaki obiad? Czekolada?
No po rzeczy. A, byłeś tylko po czekoladę do sklepu.
I po płyty CD.
Po co ci płyty CD, piracie?
Wrzucam odcinki na płyty i wysyłam do widzów, którzy nie mają internetu. Potem oni mi odsyłają komentarze pocztą.
Jezu, nie!
Jaki to jest debil!
Co zrobiłeś?
On miał Gina już gotowego klikniętego i nagle na Garena kliknął i mu się czas skończył.
<laughs> Ja czemu? Kto tak robi? Ja pierdzielę.
Myszka mi się usunęła.
No myszka, aha.
Ja mam tłuste ręce i mi myszka zjechała.
To umyj ręce.
Gdzie z brudnymi łapami? Ciesz się, że moja kumpela z gimbazy nie widzi, bo byś zdawał maturę na wózku inwalidzkim. Umyj ręce!
Zanim będziesz dotykał myszki.
<laughs> No właśnie.
Zobacz, o.
Jezus, co się dzieje na tym topie? My tańczymy makarenę. Ej, dobre, to jest rozwiązanie! To jest wyjście z tej sytuacji. Dobra meta, szybki defeat.
Kolejny clickbait, jak przegrać grę w jedną minutę.
<laughs> No dokładnie. Ej, Bartek wróci i zobaczy, że ma defeata. No to mu wykierowaliśmy gierkę, no, no. O, wrócił. Dobrze cię wykierowaliśmy?
Jestem pod wrażeniem.
<laughs> Nie ma za co, zawsze do usług.
Lekcja na dziś. Umyj ręce!
Patryk, myślisz, że to jest zabawne?
Jezus, wyłącz te pociągi!
What the fuck?
Lubię pociągi.
I like trains.
Ja lubię jechać pociągiem.
Pociąg. <laughs> Mishor, stop.
Ja lubię pociągi. Ja lubię jechać pociągiem, ciągiem.
Dobry gang, synu, dziękuję.
A few moments later.
Jakie są?
Dobry gang, nie?
Dobry gang.
<laughs> Nie ma za co.
Kluczowy wkład w tego killa.
Urgot, mam ci przypomnieć ten twój?
Nie mam itemsów.
Patrzcie to! Tak! Jakie to było dobre! O mój Boże!
Hodor, ty powinien dostać odznakę pushera roku.
Dokładnie, ja tylko co jedno co robię, to puszuję. To jest team player.
No. Team player.
Co? Nie dostaliście Global Golda za moje puszowanie? Kto nie dostał Golda, niech pierwszy rzuci kamieniem.
Rzucam kamieniem.
Bartek
To jest tak jak
Jestem Boga widziany, Bartek robi proxy i też tak robię.
No wygrywam, no kurwa. Ja się tu miliony.
Naciągamy.
No oczywiście, że to odkochano. Jezus, Kasjo! Ej no, gdzie był SS?
Nie, jeszcze nie.
W.
Zginie! Nie zginął.
I nie.
Nie zginął.
I nie.
Zginie! Nie zginął.
I nie.
Nie zginął! Ale zginie, ale nie zginął!
I nie.
No zginie! Zginął.